Festyn realizowany jest w ramach programu firmy Danone Masz pomysł, podziel się posiłkiem, jako projekt D R E D, czyli Dieta Ruch, Eko Duch. W programie festynu organizatorzy zapewniają, że wszystko będzie w duchu ekologii. Ponadto dzieci będą zachęcały do zdrowego odżywiania, rozdając świeże soki, warzywa i owoce.
To jest taka kulminacja, czy jeden z punktów kulminacyjnych naszego projektu. Oczywiście ten festyn właściwie organizują dzieci, no my oczywiście im pomagamy, bo one wiadomo, że mają troszkę problemy w niektórych sprawach. I na tym festynie dzieci będą zachęcały do zdrowego trybu życia, do zdrowego odżywiania się, czyli to wszystko, o czym mówimy w tej naszej pracy, za pomocą świeżych soków z warzyw i z owoców, które będziemy na bieżąco wyciskać. Będą rozdawały takie niekonwencjonalne gadżety w postaci jabłek, marchewek z nacią. Będą rozdawały też ulotki, które opowiadają o witaminach, o takich zdrowych też zasadach, które powinniśmy przestrzegać każdego dnia.
Każdy uczestnik, który w czasie festynu odda dwadzieścia butelek P E T, pięć kilogramów makulatury, dziesięć sztuk baterii czy dwadzieścia puszek aluminiowych, będzie mógł otrzymać sadzonkę.
Chcemy również zachęcić naszych mieszkańców do, do takiego świadomego podejścia do ekologii i tu robimy taką zbiórkę surowców wtórnych i będzie można wymienić za określoną ilość baterii, butelek P E T czy makulatury. Będzie można dostać sadzonkę bądź to jakiegoś drzewka, bądź rośliny takiej balkonowej czy ogrodowej.
Oczywiście oprócz samej ekologii przewidziane są różnego rodzaju gry i zabawy oraz liczne atrakcje. Przypominamy, festyn odbędzie się piętnastego lipca w niedzielę od godziny piętnastej na boisku sportowym w Grodziszczu.